Witaj serdecznie. Na początek chciałabym się przedstawić dla tych osób, które jeszcze mnie nie znają. Nazywam się Iwona Eriksson i od wielu lat uczę robienia na drutach, przede wszystkim w internecie. Swój pierwszy kurs zrobiłam w 2011 roku. Ten kurs, na który dzisiaj chcę Cię zaprosić, zrobiłam w roku 2012. W 2012 był ten kurs opublikowany i od tego czasu zapisało się na ten kurs ponad 6000 osób. Ten kurs, który dzisiaj Cię zapraszam, jest to kurs podstaw robienia na drutach, wydanie drugie. Wydanie drugie, nowsze, ponieważ od tamtego czasu, od 2012 roku troszeczkę się zmieniło. Przede wszystkim zmieniły się sposoby nagrywania. Robię ten kurs po prostu, żeby poprawić jakość tego kursu. Dlaczego kurs podstaw? Podstaw robienia na drutach? Przecież na drutach można nauczyć się teoretycznie wszędzie. Można nauczyć się od mamy, od babci, od cioci, od sąsiadki, od kuzynki. Oczywiście, że można nauczyć się od mamy, od babci, od cioci, jeśli te osoby potrafią robić na drutach, ale ja wiem, że nie wszyscy mają kogoś takiego, kto dzierga, więc nie wszyscy mają możliwość nauczyć się od konkretnej osoby. Dlatego też dobrze, że dzisiaj jest internet, jest po prostu możliwość obejrzenia różnego rodzaju filmików i nauczenia się robienia na drutach, na przykład dzięki internetowi. Ja uczyłam się na drutach generalnie sama, chociaż pierwsze oczka, oczka podstawowe pokazała mi moja mama. Kombinowałam z tymi oczkami prawymi, potem chciałam nauczyć się więcej i moja mama prenumerowała gazety, taką gazetę. Uczyłam się właśnie z takiej gazety od mojej mamy, jak ta, wykroje i wzory. Tutaj proszę, to były stare gazety, które moja mama posiadała. Wrzesień 69 rok. Ja się z takich gazetek uczyłam. Wygrzebałam je gdzieś w lamusie, w zbiorach mojej mamy. Potem zaczęłam prenumerować swoje gazety. Kiedyś nie było tyle książek, co jest dzisiaj, nie było takiego wyboru. To były też wykroje i wzory, kontynuacja tego, tylko to już po prostu były lata 80., późne lata 80., kiedy ja sobie takie gazetki zamawiałam i uczyłam się z tych gazet robienia na drutach. Jak wiadomo, w gazetkach nawet dzisiaj niektóre wzory są po prostu opisane bardzo skrótowo. Są skróty, często skróty w dawnych czasach nie były tłumaczone. I jak ja zaczęłam czytać te skróty, to ja się zastanawiałam w ogóle, o co chodzi.
Ja pamiętam, że ja poszłam do mojej mamy i się pytałam, co tu jest napisane, a moja mama mówi, wiesz, ja też nie wiem. Czyli okazuje się, że nie wystarczy znać język, bo czasami osoby, które znają język angielski, wydaje mi się, że znają bardzo dobrze, zabierają się do robienia czegoś z wzoru angielskiego i okazuje się, że też nic nie rozumieją. Dla mnie też to tak było, że ja po prostu spojrzałam na angielski wzór i mówię, oj, oj, przecież ja absolutnie nic nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Więc w robieniu na drutach nie tylko chodzi o samo przerabianie oczek, ale także o umiejętność czytania wzorów, czego także będziemy się uczyć, z tym, że tego będziemy się uczyć później. W tym kursie podstaw robienia na drutach nauczysz się oczek podstawowych, oczek prawych i oczek lewych. Nauczysz się przede wszystkim narzucania najpierw oczek na druty. Opowiemy sobie troszeczkę o drutach, o włóczkach. Jak już nauczysz się narzucać oczka i pokażę Ci oczka prawe i lewe. Nauczysz się także robienia pierwszych takich podstawowych ażurów. Będziesz wiedziała, o co chodzi w ażurach i wkrótce po tym kursie będziesz mogła już zrobić, już po pierwszych lekcjach tego kursu będziesz już mogła sobie zrobić prosty szalik. Chyba wszyscy zaczynają od szalika, ale będziesz także mogła zrobić sobie czapkę. Będziemy robić czapkę na lekcjach tego kursu, a wkrótce po zakończeniu tego kursu będziesz mogła zrobić nawet własną, po prostu własną chustę na drutach ażurem. Zaproszę Cię do robienia chusty i po prostu będziesz posiadać już podstawową wiedzę, którą będziesz mogła wykorzystać dalej w dalszej nauce robienia na drutach, bardziej zaawansowanej nauce lub po prostu samodzielnemu poszukiwaniu, okombinowaniu, co można zrobić. Po prostu podstawy. To jest kurs podstaw na drutach, podstaw, które pozwolą Ci dalej rozwinąć sztukę dziergania. Zapraszam Cię serdecznie na ten kurs podstaw robienia na drutach, a także na mój kanał na YouTube. Zasubskrybuj na mój kanał, tam jest wiele innych tutoriali na temat robienia na drutach. Pokazuję wiele technik, wiele porad. Po prostu zasubskrybuj, zostaniesz powiadomiona o każdym nowym filmie i dzięki temu nie zgubisz po prostu żadnego oczka. A w robieniu na drutach bardzo ważne jest nie gubienie oczek. Zapraszam Cię serdecznie. Do zobaczenia na kursie.